Przebudzenie duchowe. Tekst Beata Sienkiewicz. Ludzkość dawno zeszła na najniższe wibracje. Sięgają po używki dla relaksu i aby poczuć fazę, oszukując siebie, że nie muszą. Jeśli coś robisz i nie potrafisz tego odstawić, pamiętaj, że jesteś uzależniony i używka rządzi tobą. Wielką sztuką jest nauczyć się czerpać szczęście z wewnątrz siebie, a nie z zewnątrz. Nie za pomocą partnera, przyjaciół, używek, ale za pomocą swojego wnętrza. Miłością, którą masz w środku, a z którą straciłeś kontakt, stymulując się i wciąż pobudzając za pomocą kogoś lub czegoś z zewnątrz. Pamiętaj, że oszukujesz sam siebie. Połowa ludzkości mówi, że nie jest uzależniona od używek, ale czy ktoś wytrzymał bez żadnej używki typu kawa, papieros, alkohol, tabletki, cukier przynajmniej rok? Takich świadomych ludzi jest namiastka. Większość woli tłumaczyć się, że korzysta z życia, ciesząc się życiem, niszcząc swoje ciało. Czy naprawdę myślisz, że korzystasz z życia wciąż pobudzając się używkami? Myślisz tak, bo system ci to wmówił, bo większość tak robi. Z ciebie żyją największe biznesy świata, które produkują toksyczne jedzenie i produkty. Trudno więc się dziwić, że chcą, abyś tak myślał. Można korzystać z życia, robiąc trening, żyć w zgodzie z naturą, w czystości, bez używek. Dlaczego nie? Czy próbowałeś tej drogi? Zapewniam cię, że jest cudowna. Dopóki nie spróbujesz, nie przekonasz się. Ale tak robi mniejszość, więc większość boi się, że nie będzie pasować do otoczenia. Albo ma tak słabą psychikę, że musi wciąż czymś pobudzać swój umysł, oszukując się, że to dla zabawy, a uzależniony nie jest. Cóż za paradoks.
Nie idź w stadzie ze wszystkimi, ale lataj jak orzeł. Używki to wyniszczanie swojego ciała i oddalenie kontaktu ze swoją duszą. Zagłuszanie emocji, aby mniej cierpieć i myśleć. W efekcie stłumione myśli i emocje wrócą do ciebie jak bumerang w postaci choroby. Każda komórka pamięta i rejestruje. Zdrowie naszego ciała to nie tylko zdrowa dieta, ale też umiejętność radzenia sobie z tym, co cię boli w duszy. Nie zamiatanie bólów pod dywan, zagryzaniem burgerem, popijając kolą lub winem w towarzystwie papierosa, bowiem to zostało stworzone, by ściągnąć cię na najniższe wibracje. To wszystko zagłusza twoje emocje na chwilę. Wydaje ci się, że czujesz się dobrze na fazie, a później ukryta emocja odezwie się na przykład w postaci bólów stawów lub innych dolegliwości. A ty co? Znowu weźmiesz tabletkę, aby zagłuszyć zamiast zrozumieć przyczynę choroby? Kręcisz się całe życie w kółko, naśladując innych, a wszystkich bardziej świadomych masz za dziwaków. Dziwny jest ten świat, że nie widzi, jak dewastuje siebie i planetę. Wyjdź z iluzji i przestań naśladować innych. Nic nie potrzebujesz do szczęścia oprócz szczęścia, którym obdarował cię wszechświat. Masz te szczęście w sobie. Możesz wszystko bez używek i szkodliwego jedzenia. Zrób sobie prawdziwy detoks. Miesiąc tylko na sokach lub zdrowych owocach i warzywach, a zrozumiesz dopiero, o jakim szczęściu mówię. Szczęście to spokój ducha. Szczęście to bycie tu i teraz bez oczekiwań. Wdzięczność za sam fakt, że jesteś i żyjesz i potrafisz doceniać wszystko, co cię otacza. Prawdziwie szczęśliwy jest ten, który doszedł do poziomu, w którym nie potrzebuje ludzi, używek, toksycznego jedzenia, by wypełnić pustkę w sercu i zagłuszyć emocje. Prawdziwe szczęście to zrozumieć, że jesteś pełnią samą w sobie. Kochać ludzi, ale nie potrzebować ich, by wypełnić pustkę.
Gdy tylko wejdziesz na głęboką detoksykację, zrozumiesz, o czym piszę. Jeśli natomiast nadal rządzą tobą używki, moje słowa odczytasz niczym słowa szaleńca, bowiem tylko poprzez doświadczenie jesteś w stanie zrozumieć moje słowa. To ty decydujesz, a więc zadam ci pytanie. Chcesz żyć w systemie manipulacyjnym? Chcesz, aby używki tobą manipulowały? Czy chcesz żyć świadomie i w końcu zrozumieć siebie i otaczający cię świat? Wybór należy do ciebie. Jednak zanim wybierzesz, doświadcz. Wejdź chociaż na tydzień detoksykacji, bowiem tylko wtedy będziesz w stanie zobaczyć, w jakiej iluzji żyłeś. Zauważysz kontrasty, o których mówię. Kłamstwa i manipulacje będziesz w końcu widzieć jak na dłoni. I wtedy przebudzisz się, zadając sobie pytanie: dlaczego nie odkryłem tego wcześniej? Dlaczego byłem takim głupcem dającym sobą manipulować? Gdy odpowiesz na wszystkie pytania i wytrwale będziesz żyć w zgodzie z naturą, poczujesz wdzięczność i niesamowitą miłość do samego siebie. Zrozumiesz, że musiałeś podążać tą drogą, by znaleźć się na obecnej. Miłość do samego siebie to nic innego jak otwieranie bramy ku największej kreatywności i miłości bliźnich. Bowiem nie jesteś w stanie pokochać żadnej istoty Bożej miłością pełną, dopóki nie pokochasz siebie. Gdy w końcu nadejdzie rozpoznanie w tobie samym, po co tu jesteś i dlaczego tyle musiałeś wycierpieć, bowiem dopiero zrozumiesz, że nic nie dzieje się bez przyczyny i wszystko ma sens. Stan euforii pod wpływem używek to bycie na wysokiej fali rozkoszy, bowiem taka euforia również uzależnia i została stworzona nie bez powodu. Została stworzona, by manipulować ludźmi. Każdy chce czuć euforię, ale nikt nie zauważa, jakie stany depresyjne mają, gdy jej brak.
Czyż nie widzisz tu haczyka? Prawdziwa euforia to wolność bez używek w zdrowym ciele i spokoju ducha. Prawdziwa euforia to wolność bez ciągłego pobudzania z zewnątrz. Prawdziwa euforia to spokój ducha i umiejętność życia ponad system. Euforia, którą czerpiesz pod wpływem używek i pod wpływem ludzi, delektujesz się i masz wrażenie, że możesz zdobywać świat. Jednak zauważ, co się dzieje, gdy brak tych wspomagaczy w organizmie i ludzi wokół ciebie. Bierzesz telefon i dzwonisz, bo nie potrafisz siedzieć w ciszy, bowiem tylko wtedy słyszysz za dużo myśli, które szepcze ci twoja dusza. A gdy odstawisz ulubione toksyczne pożywienie, wtedy zaczyna się szaleństwo. Czujesz się jak na prawdziwym odwyku. Samotny, zagubiony, niezrozumiany, w poczuciu strachu, że już zawsze będziesz sam. Powiem ci, że to normalny stan, bowiem wchodząc na detoksykację, możliwe, że to twój pierwszy raz, kiedy widzisz swoje bóle, żale jak na dłoni. Możliwe, że to twój pierwszy raz, kiedy złapałeś kontakt z twoją prawdziwą duszą, która ciągle była tłumiona czymś z zewnątrz. Zaufaj mi. Proces ten minie, jeśli będziesz wytrwały. Po najgorszym procesie oczyszczania nadejdzie fala euforii, ale euforii tej prawdziwie naturalnej, czerpanej z wewnątrz, nie pobudzanej żadnymi używkami. W końcu poczujesz, co oznacza wolność. Możliwe, że padniesz na kolana i zaczniesz płakać ze szczęścia, tak jak ja płakałam, będąc wdzięczna Bogu, że te odkrycie jest pełnią i nie potrzebuję niczego ani nikogo do szczęścia, bo wszystko, co potrzebuję, mam w sobie. To ty decydujesz, co wybierzesz. Zanim jednak cokolwiek wybierzesz, spróbuj różnych szlaków. Podążaj zawsze za głosem serca. Nie musisz od razu wszystkiego rozumieć. Zrozumienie przyjdzie z czasem. Praktyka miłości z wewnątrz, a nie z zewnątrz też przyjdzie z czasem. Jeśli tylko wytrwasz na drodze detoksykacji, bowiem detoksykacja to nie tylko oczyszczanie ciała, ale również głęboki wgląd w siebie poprzez oczyszczanie duszy.